Nazywam się Maciej Nerkowski i zapraszam wszystkich do obejrzenia rozmowy ze mną w B I A dwadzieścia cztery. Porozmawiamy na temat nowych projektów z zespołem Zimne Dranie, ale również o propozycjach, które szykujemy dla Państwa w Operze i Filharmonii Podlaskiej. Do zobaczenia.
Jakbym mogła scharakteryzować ten głos? Silny, głęboki, dosyć nisko brzmiący. Takim rodzajem głosu dysponował król rock'n'rolla, dysponował z naszego rodzimego podwórka Krzysztof Krawczyk. Nadal barytonem posługuje się Sir Tom Jones i Maciej Nerkowski, mój dzisiejszy gość. Dzień dobry, Maćku.
Dzień dobry. <laughs> Witam, dziękuję za zaproszenie.
Witamy w Operze i Filharmonii Podlaskiej, czyli w twojej artystycznej macierzy, czy możemy tak powiedzieć, bo ponad dekadę artystycznego życia tutaj spędziłeś, spędzasz cały czas.
Tak, dokładnie tak. I y, nawet będąc na studiach w Warszawie, y, cały czas myślałem o tym, żeby wrócić do tego mojego rodzinnego Białegostoku. Y, I tak jak wszyscy myśleli, że no nie, no to y, byłaby jakaś porażka wracać do domu z Warszawy, że trzeba zaczynać karierę w Warszawie, to ja zawsze myślałem o tym, że jednak może w tym Białymstoku coś się wydarzy. No i, i rzeczywiście y, plany dotyczące budowy opery utwierdziły mnie w tym przekonaniu, że powinienem wrócić do domu i to wcale nie na takiej zasadzie, a szczęśliwie do domu powróci, noga się powinie, tylko że y, rzeczywiście z taką myślą, y, że tutaj może być fajny ośrodek y, artystyczny. I tak się udało, tak się udało. Wróciłem tutaj, byłem przez chwilkę, później dostałem możliwość taką, żeby wyjechać do Włoch na trochę, więc uciekłem na moment z Białegostoku, ale po powrocie z Włoch, jeszcze po kilku produkcjach w Polsce, znowu dostałem propozycję powrotu tutaj, więc z radością, z radością wróciłem i po dzień dzisiejszy jestem tutaj.
Mhm. I na dłużej związałeś się z tą instytucją.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A jeżeli możemy cofnąć się do twoich artystycznych początków, czy to było faktycznie tak, że już jako bardzo młody chłopak w szkole średniej, czy może jeszcze wcześniej ta muzyka, wokal, aktorstwo przewijało się w twoim życiu? Czy w klasie maturalnej trzeba było wybrać kierunek? I akurat tak padło. Jak to było?
To tak przewijało się rzeczywiście w moim życiu i muszę powiedzieć, że tak jak jest wiele osób, które w jakiś sposób pomagają nam w tym, żebyśmy wybrali naszą drogę, to tak ja mogę ze szczerym sercem powiedzieć, że gdyby nie Karol Masztalerz, który jest organistą katedralnym u nas w Białymstoku, który powiedział: Maciek, ty może powinieneś się zainteresować Może pójść na wokal do szkoły muzycznej albo w jakimś chórze zaangażować się.
<laughs> Mhm.
No to ja bym nigdy nie pomyślał, ponieważ moi rodzice nie są muzykami.
Jasne.
I
Czyli korzeni takich artystycznych w rodzinie nie ma.
nie, nie, nie.
Że to naturalnie przyszło, że kolejne pokolenie będzie brnęło w to.
Dokładnie tak. Moja babcia miała kiedyś propozycję jeszcze w, w dawnych czasach, żeby dołączyć do Mazowsza, kiedy Sygietyńscy jeszcze jeździli po Kurpiach, po północnym Mazowszu, bo stamtąd jest moja rodzina, ale nie zdecydowała się na to. I tak sobie pomyślałem, że no w zasadzie czemu nie? Zorientowałem się, że jest klasa wokalna w szkole muzycznej. Ja już byłem po mutacji i to był, to był początek liceum, czyli będąc, na, będąc w pierwszej klasie liceum, zdecydowałem się złożyć papiery do szkoły muzycznej i tam trafiłem pod skrzydło pani profesor Violetty Bieleckiej, która obecnie jest dyrektorem tej instytucji.
Czyli piękna klamra, jednak osoby, które poznajemy na swojej drodze, gdzieś w późniejszym życiu, jeżeli decydujemy się tą ścieżką brnąć, prawda, przewijają się.
Tak jest. Tak jest. Dokładnie tak. I można powiedzieć, że od niej nauczyłem się wszystkiego.
Mhm.
Później pokierowała mnie też na studia wokalne do Warszawy, bo wtedy jeszcze w Białymstoku nie było wokalnego kierunku, więc najbliższy kierunek to była, to była Warszawa, z czego też bardzo się cieszę, bo dzięki temu poznałem wiele wspaniałych osób i do dzisiaj wiele projektów, które robię, robię również w Warszawie. Między innymi są to projekty związane z muzyką współczesną, ponieważ jestem członkiem takiego zespołu muzyki współczesnej Hashtag Ensemble.
Mhm.
I dzięki temu mam też kontakt ze stolicą i z tym życiem kulturalnym w stolicy. Co jakiś czas też tam nawiedzam.
Ale ta muzyka współczesna, o której wspomniałeś, bardzo dobrze ci wychodzi, bo dostałeś nagrodę, nominacja do Fryderyka i sama statuetka trafiła w twoje ręce.
I to też był przypadek. Przyznam <laughs> szczerze, że ja niezbyt byłem przekonany do tej muzyki współczesnej, ale pamiętam, że będąc na ostatnim roku studiów, kolega podszedł do mnie i mówi: słuchaj Maciek, kolega perkusista, jest taki bardzo fajny kompozytor muzyki współczesnej.
Mhm. Okej.
No nie będę mówił więcej, żaden inny wokalista się na to nie zgodził, więc jesteś ostatnią osobą. <laughs> Więc ja mówię, no dobrze, no to spróbujmy, zobaczmy, co to jest. I to był właśnie Janis Xenakis i jego Oresteia. I mówię, no jest to bardzo nowatorskie podejście do muzyki, mimo że sama Oresteia to były lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, czyli już można powiedzieć dosyć dawno, tak, no.
Mhm. Już taka ta współczesność niezbyt współczesna.
Ale, ale tak, ale mimo wszystko bardzo nowatorskie podejście. Troszkę przestraszyłem się na początku, ale pomyślałem, że dlaczego nie? W sumie to mogłoby być wyzwanie.
Mhm.
I nie musiałem czekać zbyt długo, ponieważ yy, no zdarzyła się taka sytuacja w Teatrze Wielkim Operze Narodowej w Warszawie, że yy, solista, który właśnie wykonywał partię Kassandry, tę, którą żeśmy trenowali jeszcze z tym moim znajomym perkusistą Leszkiem Lorentem yy, na ostatnim roku studiów. Yy, niestety była taka sytuacja, że yy, Zbyt blisko ucha nastąpił strzał i poraziło to nerw słuchowy Holgera Falka, który, który miał to wykonywać.
Mm. Mhm.
W związku z tym dostał zakaz na najbliższe dwa tygodnie, żeby nie brać udziału w próbach, żeby siedzieć w ciszy, żeby nie daj Boże coś się nie stało, a wiadomo, no to jest, to jest nasz zawód, więc musimy dbać i o uszy, i o głos.
No jasne, oszczędzać się. Mhm.
W związku z tym pierwsza decyzja była taka, że no, muszą kogoś znaleźć. No i Leszek, który grał właśnie w tym składzie w, w Teatrze Wielkim, mówi: ja znam jedną osobę, która może to zrobić, to jest Maciek z Białegostoku. <laughs> I tak, no i zadzwonili do mnie.
Człowiek od zadań specjalnych. Wrócimy jeszcze do tego, bo tych zadań było kilkanaście.
<laughs> Właśnie zadzwonili do mnie i powiedzieli: słuchaj, to jutro jest próba generalna, także <laughs> przyjeżdżaj i jakoś to, jakoś to zrobimy.
Mhm.
Spektakl był naprawdę bardzo fajny i do dzisiaj bardzo mile go wspominam. Moja żona troszkę mniej, ponieważ to był właśnie ten moment, kiedy ja po, tak, po miesiącu y, spędzonym w Toskanii, bo tam byliśmy w takim opera studio w Lucca, tam gdzie urodził się Puccini.
Dużo wyjeżdżałeś. <laughs> Mhm.
Przygotowywaliśmy zresztą Bernsteina, Kandyda Bernsteina. No i ja tak wróciłem i żona była szczęśliwa, mówi: o fajnie, pojedziemy na zakupy, nareszcie będzie kilka fajnych tak chwil i będziemy mogli nadrobić ten czas.
Trochę czasu dla siebie, na oddech. Mhm.
Po czym następnego poranka właśnie był ten telefon, <laughs> więc nawet nie odwiozła mnie na dworzec. Musiałem poprosić kolegę, tak była zła, że, że znowu ją opuszczam na, na tydzień. No i dzięki temu w sumie, w sumie ta premiera się odbyła. Nie chcę powiedzieć, że dzięki mnie, po prostu zrządzenie losu i, i wszelakie drogi.
Oj, no nie nazwałabym tego zrządzeniem losu, bo jednak pracy sporo musiałeś w to włożyć i tym bardziej, że muzyka współczesna, czyli taki temat, którego wydaje mi się, że spora część artystów właśnie boi się chyba podjąć.
Tak, no. Tak, na pewno.
Jest pewne takie ryzyko, bo jednak może mniej jest tych źródeł, z których można skorzystać i na czymś się oprzeć, tak? Jak to, jak to wygląda z perspektywy artystów?
Tak jest. Tak jest. Im mniej nagrań, tym zawsze jest mniejsza możliwość sprawdzenia, z czym to się je.
Tak. Większe pole do improwizacji?
Tak, tak. W związku z tym wydaje mi się, że, że to taka fajna nisza, bo dzięki temu też miałem możliwość i nadal mam możliwość współpracy z fantastycznymi muzykami.
Mhm.
Dzięki temu koncertowaliśmy później właśnie z Xenakisem i we Francji, i w Danii.
No, świetnie.
I ostatnio współpracuję również z takim zespołem y, muzyki współczesnej w, w Saragossie, w Hiszpanii.
Mhm.
Także już dwa lata z rzędu y, latam i razem, razem z nimi, tak, tak, tak.
Bardzo, bardzo, bardzo globalnie. Nie zamykacie się tutaj na nasze podlaskie podwórko, czy polskie.
No dokładnie. No i też jest taka sprawa, że no, Tej muzyki nie wykonuje zbyt wielu wokalistów, w związku z tym
Mhm.
no jest nas kilku <laughs> i, i obstawiamy, obstawiamy tak cały świat, jeżeli chodzi właśnie o muzykę Xenakisa, a, a Xenakis też jest w Europie no, bardzo ceniony.
<laughs> Kilku wybranych. <laughs> Mhm.
Francuzi traktują go wręcz jako swojego, mimo że był Grekiem z pochodzenia, no ale wiadomo, że tam spędził dużą część swojego życia, tam też studiował.
Jasne. Mhm. Zaczęliśmy od głosu. Przedstawiłam Ciebie po rodzaju głosu, jako, jako baryton. Wspomniałam też o tych artystach, którzy takim głosem dysponują. Też wspomniałeś o higienie głosu, bo jednak tak jak nie wiem, sportowiec musi dbać o swoje ciało, żeby być zawsze przygotowanemu do zawodów, tak samo artysta musi dbać o ten głos.
Mhm.
Czy istnieje przepis na higienę głosu dla solisty według Maćka Nerkowskiego?
Tak jest. To bardzo trudne i myślę, że każdy wokalista ma swoje sposoby.
Ma swoje sposoby.
Wiadomo, że jest to bardzo trudne, bo wystarczy zmiana temperatury, wystarczy, że człowiek wyjdzie po spektaklu, jest jeszcze spocony, przewieje go, następnego dnia budzi się i ten głos jest bardzo basowy.
Mhm. <laughs>
I jest to jakiś stres, czy następnego dnia będę w stanie coś zaśpiewać, czy, czy jak się obudzę, to ten głos będzie.
Mhm. No, czy się wcielę w tego Elvisa, w którego się wcielałeś?
Tak, chociażby, chociażby to, rzeczywiście, bo, bo też Elvis, mimo że właśnie baryton, ale bardzo wysoki baryton.
Na przykład. Mhm.
I te numery, które, które śpiewał, rzeczywiście, chociażby Jailhouse Rock jest naprawdę bardzo wysokim numerem i e, czasem...
Do tego tanecznym, więc jeszcze oprócz tego, że <laughs> wydobywasz z siebie głos, to musisz synchronizować ruchy.
Tak, <laughs> tak, to prawda. Dokładnie. I jak ja już patrzyłem na ten teledysk w momencie, jak żeśmy wybierali repertuar do, do pierwszego Broadwaya, to już sobie pomyślałem, kurczę, to było rzeczywiście wielkie wyzwanie i no jak teraz jestem świeżo po filmie Elvis, to widzę, że to było po prostu, no, ciężko mi nawet określić słowami, jak bardzo szanuję i uwielbiam ten talent Elvisa Presleya i jaki on był niesamowity, bo zdaję sobie sprawę, że wystarczy kilka ruchów i człowiek już łapie zadyszkę, a on tam robił tak niesamowite rzeczy, że naprawdę chciałbym, chciałbym, yy, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby mu dorównać, ale myślę, że nie dam rady, bo, bo był niesamowity.
Mhm. O właśnie, tak. Mhm. <laughs>
Po prostu to, co robił, to była magia.
No ale to, to jest Elvis w twoim, w twoim wykonaniu, więc też jest wyjątkowy i po prostu inny. Chyba o to chodzi, prawda? Żeby nie odwzorować jota w jotę, a żeby też pokazać w tym Elvisie trochę Maćka.
Tak też yy, chciałem.
Tak z perspektywy widza oczywiście mówię.
Dokładnie, tak też chciałem. Yy, oczywiście no, też naoglądałem się na YouTubie tego Elvisa, żeby, żeby wiedzieć, yy, jakie to są ruchy.
Mhm.
Yy, oprócz tego, że, że to był Elvis Presley w trakcie Broadwaya, to również był wcześniej James Brown. W związku z tym też musiałem popatrzeć troszeczkę, jak te ruchy Jamesa Browna wyglądają, żeby móc w zasadzie stojąc, tańcząc przed kurtyną, żeby wypełnić te ponad trzy minuty.
Tak, też się wcielałeś w Jamesa Browna. Mhm. Mhm.
Także miałem takie, taką schizofrenię miejscami, czy to, czy to wciąż Elvis, czy już James Brown, ale no, o tyle fajnie, że, że Elvis jednak dużo właśnie z tych, z tych swoich ruchów, on jednak brał z muzyki czarnoskórych i, i dzięki temu one nie są tak bardzo...
No tak. I właśnie tutaj też jeszcze bym chciała o to zahaczyć, bo jednak blues, soul, tego funku trochę, ale Elvis był też fanem muzyki gospel.
Mhm.
I ty wspomniałeś, że kierownik chóru kościelnego zaszczepił w tobie tą nutę taką do, do muzyki, do, do artystycznej formy wyrażania siebie.
Tak jest.
Czyli ty też trochę byłeś fanem gospelu? Też to łączyłeś?
Jak najbardziej. I muzyki kościelnej, i, i gospelu.
Chrześcijańska muzyka, która jest bardzo żywa, tak? A w większości
Przyznam szczerze, że z pierwszymi utworami gospel zetknąłem się dzięki pani profesor Violetcie Bieleckiej, bo to ona przyniosła kiedyś na próbę chóru jeszcze w szkole muzycznej, przyniosła właśnie Gospel Mass Raya i powiedziała, słuchajcie, to co prawda nie jest ani Haydn, ani Händel, ale weźmy się za to, zobaczmy, co z tego wyjdzie.
tak się nie kojarzy. O. <laughs>
No i, i stwierdziliśmy, dlaczego nie.
Mhm.
I ja wtedy poczułem tego fantastycznego ducha muzyki gospel.
Mhm.
Zobaczyłem, że tak, to jest właśnie muzyka, która mnie mocno kręci, która daje mi takiego mega energetycznego kopa. I jak była możliwość, żeby wykonać tę mszę po kilku latach już tutaj na scenie Opery i Filharmonii Podlaskiej w trakcie jubileuszu chóru, to wtedy pani profesor poprosiła mnie, mówi: Maciek, pamiętasz, od tego zaczynaliśmy, teraz jest jubileusz chóru, chciałbym, żebyś też z nami wystąpił.
Mhm.
Ja mówię, cieszę się, bo jest to fantastyczna msza i to było ogromne wyzwanie, bo chciałem zrobić to lepiej niż dziesięć lat wcześniej.
Mhm.
I, i jeżeli chodzi o samego ducha, to widziałem, że rzeczywiście to dojrzało też we mnie.
Jasne.
Było, było nie, to było niesamowite też wyzwanie.
No lata doświadczeń, tak?
Mhm.
Przepracowania, ale też no, muzyka, która z nazwy ma nieść y, dobrą nowinę, tak? No to jest chrześcijańska muzyka, więc może nie wszystkim widzom tak się kojarzy, jednak u nas jest wciąż mniej, mniej znana, a to jest bardzo skoczna, wesoła, łącząca ludzi y, forma wyrażania siebie, forma modlitwy.
Tak jest. Mhm. Tak jest, zwłaszcza że z gospelu przecież wyszły te inne style, które kultywowali czarni wykonawcy, w których ja dobrze się czuję, no bo zanim poznałem twórczość Schuberta i Schumanna w szkole muzycznej, to wychowywałem się na osiedlu w blokowisku, gdzie no, żeśmy słuchali po prostu hip-hopu i, i czarnej muzyki, także ja wychowałem się trochę na Tupacu, trochę, trochę na Beastie Boysach i, i to była taka muzyka, która pierwsza do mnie trafiła.
Mhm. No tak. Mhm.
W związku z tym Czułem ten vibe i nadal go czuję i jeżeli jest taka możliwość, to nadal korzystam z tego i jeżeli jest możliwość, żeby wykonywać jakieś utwory właśnie też muzyków czarnoskórych, to z przyjemnością. Dlatego mam nadzieję, że kiedyś w Polsce będzie musical Hamilton i ja będę pierwszą osobą, która zapisze się na casting do tego musicalu.
<laughs> I jeszcze wystawi go Opera i Filharmonia Podlaska, to już w ogóle byłoby świetnie.
<laughs> To byłoby fantastyczne.
<laughs>
No zobaczymy jak z tymi prawami, no bo wiadomo, <laughs> jest to trudne, ale, ale mam nadzieję, że to kiedyś nastąpi.
Tak, tak, tak. No to jest jedna kwestia, tak, dostania. Fajnie, że poruszyliśmy ten temat, bo to pokazuje twoją wielowymiarowość artystyczną, bo mówisz tutaj, że wychowywałeś się na muzyce, ym, która pochodzi ym, z, z Ameryki, tak, hip-hop, takie troszeczkę tematy bardziej młodzieżowe, możemy powiedzieć, a założyłeś zespół, nazwałeś to projektem Zimne, Zimne Dranie, gdzie panowie no, bazujecie na muzyce lat dwudziestych, trzydziestych, dwudziestolecia międzywojennego, a więc jest przeskok porządny.
Tak jest. Mhm. Jest, to prawda, ale to też była taka niezwykła sytuacja, ponieważ dostaliśmy informację, że w konsulacie na Białorusi, w polskim konsulacie chcą mieć koncert i najlepiej, żeby to były polskie numery i jeżeli bylibyśmy w stanie zrobić kilka numerów pochodzących z filmów przedwojennych, to oni byliby w niebo wzięci. No i wtedy tak żeśmy się troszkę zebrali, bo to był ten moment, kiedy ja po studiach właśnie wróciłem tutaj na chwilę, na dziewięć miesięcy.
Mhm.
I w związku z tym, że kilka osób pracowało w chórze, a wcześniej grałem z nimi również w takim zespole muzyki bałkańskiej Sarakina, to stwierdziliśmy, <laughs> tak jest, stwierdziliśmy, że słuchajcie, no dlaczego nie zrobić takiego małego składu, w sensie trio jazzowe plus wokal i tych utworów nie zaaranżować właśnie na, na ten skład.
O. Wielowymiarowość. Wspomniałam. Mhm.
Zrobiliśmy to, okazało się, że koncert nie wypalił ze względów różnych, podejrzewam, że też politycznych, bo to zawsze różne zawirowania są i wtedy też były, ale repertuar nam został.
Tak. Mhm.
I kiedy nadarzyła się pierwsza okazja, a był to chyba jakiś jubileusz albo jakaś uroczystość w lasach państwowych, to stwierdziliśmy, że tak, mamy repertuar i możemy. Dlaczego nie, dlaczego nie zrobić premiery właśnie z tymi utworami? I to była, to była na, nasza premiera projektu Zimne Dranie.
Mhm.
I można powiedzieć, że to taka nasza baza. Na tej bazie zbudowaliśmy też inny repertuar. Ostatnio w trakcie pandemii trafiliśmy na utwory, na książkę w zasadzie wydaną przez Polskie Wydawnictwo Muzyczne, Z piosenkami, przyśpiewkami, melodiami pochodzącymi z ulic Lwowa, w zasadzie do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
O. Mhm.
Chcieliśmy tego posłuchać. Okazało się, że na YouTubie było kilka nagrań. Niektóre utwory w ogóle nie zostały zarejestrowane nigdy. Więc my z tych prymek, które zostały spisane przez Habelę, który jeździł po Rzeszowszczyźnie, Lubelszczyźnie, spisywał te wszystkie melodie lwowskie. Z tej prymki stworzyliśmy razem z Maxem, Wojtkiem i Piotrkiem harmonię, aranżację i udało nam się też wydać płytę właśnie z lwowskimi.
I funkcjonujecie jako zespół. Można do was y, zadzwonić, y, wynająć was na jako, jakiś konkretny event.
Tak jest. Oczywiście, jak najbardziej.
Tutaj jakby się nie, nie ograniczacie.
Tak jest. Oczywiście, nawet na potańcówkę, nawet na, na...
Nawet na wesele, czy, czy aż tak nie?
Myślę, że na wesele też, tylko całego wesela chyba nie bylibyśmy w stanie udźwignąć.
<laughs>
To jest jednak bardzo trudne zadanie. Ja podziwiam, podziwiam tych muzyków, którzy, tak.
Kondycyjnie tak, tak. Zgadzam się.
którzy są w stanie kilka godzin bez przerwy y, rzeczywiście zasuwać na weselu. Y, ale też zdarzyło nam się. To są takie godzinne sety.
O. Mhm.
Wpadamy, robimy swoje i, i wypadamy.
<laughs>
Zwłaszcza kiedy, kiedy na przykład jest taka sytuacja, że na weselu jest D J, to wtedy państwo młodzi chcą coś ekstra.
Mhm. No jasne.
Także my jesteśmy otwarci. Także mówię, to jest, jest bardzo szeroki wachlarz i repertuarowy, i okoliczności.
Super.
Także, także staramy się bardzo różnorodnie. No i w głowie mamy też wiele różnych pomysłów, które chcemy jeszcze zrealizować.
Mhm. Teraz troszeczkę bardziej odpo- odpoczywasz, pomagasz żonie w obowiązkach domowych, jeżeli możemy tak powiedzieć, ale gdzie w najbliższym czasie widzowie będą mogli zobaczyć Maćka Nerkowskiego?
Tak jest. Na pewno w marcu, tak, w marcu, w marcu mamy, my to nazywamy drugą częścią Broadwaya, ale to jest kabaretowy nowy program, który chcemy tutaj zrealizować.
Coś możemy zdradzić?
ósmego marca będzie premiera. To będzie troszeczkę inne, ale na pewno to będą utwory, które wszyscy znają i bardzo lubią.
Mhm. Czy ponownie wcielisz się w postać, którą już się wcielałeś? Czy...
Nie będzie niestety Elvisa tym razem.
Och!
Ja bardzo żałuję, bo mocno się związałem z tym Elvisem i bardzo go lubię.
<laughs> Myślę, że wielu widzów żałuje też.
Ale myślę, że to jeszcze nie jest zamknięcie rozdziału, mojego rozdziału z Elvisem. Myślę, że jeszcze, jeszcze coś w tej materii podziałam.
Mhm.
Aczkolwiek teraz będzie troszeczkę inne spojrzenie na, na to życie, życie jako kabaret.
Okej. I taka też jest nazwa y, tego show całego, Life is Cabaret.
W związku z tym, tak, Life is a Cabaret. Mhm. Także troszkę inny repertuar.
Mhm.
Nie wiem, czy mogę zdradzić.
No dobrze, ale na pewno będzie taki akcent z Blues Brothers i, i w tym, tak, i w tym, tak, w tym mam się pojawić również.
Okej, dobra. Już mamy zajawkę, żeby zachęcić do kupna biletów.
Być może coś z Moulin Rouge się pojawi. Zobaczymy, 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 czy e, uda nam się to wszystko udźwignąć, bo to też jest ponad dwadzieścia pięć numerów do zrobienia.
<laughs> Mhm.
E, I wiadomo, że w trakcie produkcji też e, będziemy ustalać, czy nam się to uda wszystko spiąć i czy też czasowo, dokładnie czasowo, czy też nie będzie to za długie, bo wiadomo, że niektóre numery kabaretowe to jest nawet sześć minut, czyli tak niestandardowo, nie takie trzy i pół minutówki standardowe, tylko troszeczkę dłużej, w związku z tym nie chcemy też, żeby ten show był zbyt długi.
No tak, na bieżąco będziecie szyć. Mhm. No jasne. Mhm. Jak teledyski Michaela Jacksona. To już jest cała opowieść.
Tak jest, tak jest, <laughs> dokładnie. Także zobaczymy, zobaczymy, co z tego nam się uda zrobić. Później uciekam na chwilę do Krakowa, żona mnie puszcza na momencik.
<laughs> Złota kobieta w takim razie.
Dokładnie, w Teatrze Varieté na pewno będzie Jesus Christ Superstar w tej samej reżyserii, którą mamy na deskach Opery i Filharmonii Podlaskiej, Kuba Wocial i Santiago Bello.
<laughs> Mhm.
Jedziemy do Krakowa na chwilę, gramy kilka spektakli i wracamy do naszej jednostki macierzystej, jeżeli chodzi o Jesus Christ Superstar, tam gdzie miała miejsce premiera w dwa tysiące szesnastym roku, czyli do Teatru Rampa na Targówku i tam też kilka spektakli chcemy zagrać. Tam też publiczność od lat dopomina się o Jezusa.
Mhm.
Dwa lata na pewno już żeśmy tam nie grali, być może i dłużej ten czas, tak po pandemii jakoś ciężko, ciężko mi jest ubrać w ramy czasowe to wszystko, ale rzeczywiście widzowie bardzo chcą, czekają i wracamy do rampy po latach.
Szybko, prawda, oj. To powiedz, Maćku, czego tobie artystycznie życzyć, bo jednak tyle lat spędzonych w Operze i Filharmonii Podlaskiej, spory bagaż artystycznych doświadczeń za tobą, wcielanie się w różne postaci. Ja wiem, że artyści nie przepadają za tym pytaniem, nie ma czegoś takiego jak wymarzona rola. Każda jest wyzwaniem, ale może jakiś projekt, który wisi w powietrzu? Co tam, co, co, co tam się dzieje?
To tak jak wcześniej wspomniałem, ten Hamilton na pewno mi zawsze będzie wisiał, yy, tak, yy, będę miał go w głowie i w sercu, yy, bo to jest takie bardzo nowoczesne spojrzenie na musical i bardzo bliskie memu sercu.
Czego życzyć? A, Hamilton.
Yy, no, staram się też yy, ten repertuar poznawać coraz lepiej i im więcej utworów yy, poznaję, im więcej utworów wykonuję właśnie z tego musicalu, tym bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że to jest, to jest ten materiał, który ja bardzo chciałbym kiedyś zrealizować.
<laughs> To jest to? <laughs>
No oczywiście to są, to są marzenia.
Mhm.
Moim marzeniem również jest, yy, i to było takie moje niedawne odkrycie, i to takie odkrycie, kiedy byłem właśnie w Hiszpanii, bo my pojechaliśmy, będąc w Saragossie, mając tam próbę, pojechaliśmy do Meridy i tam na festiwalu yy, W takim antycznym, z pierwszego wieku teatrze wykonywaliśmy te Oresteje, ale jakoś tak dziwnym trafem Apple Music podrzuciło mi utwory pochodzące z lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, siedemdziesiątych i to polskiej muzyki.
Mhm.
Czyli tak,
Czyli zbliżasz się do tej współczesności, za którą dostałeś Fryderyka.
tak, tak, ale, ale to są też takie utwory, ym, które znają nasi rodzice, do których oni też tańczyli na tych wszystkich y, potańcówkach.
<laughs> Aha.
I ja zobaczyłem, jaki jest ogromny potencjał w tej muzyce. Yy, przygotowując się do, do tej Orestei Xenakisa, w ramach odskoczni słuchałem sobie tej muzyki, yy, polskiej muzyki właśnie.
Okej.
Yy, I stwierdziłem, że to jest, to jest ogromny potencjał, dlatego yy, z chłopakami z zespołu stwierdziliśmy, że tak, to jest ten repertuar, za który chcielibyśmy się wziąć i to są na pewno właśnie lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte i siedemdziesiąte w polskiej muzyce.
Mhm.
<laughs> Także, także na pewno, na pewno takie e, utwory jak e, Kochać, jak to łatwo powiedzieć, czy, czy utwory y, Koterbskiej też e, pojawią się w tym nowym projekcie, który chcemy zrealizować.
Mhm. No to tego życzymy, żeby te projekty się ziściły, żeby ten Hamilton miał szansę tak, <laughs> zostać wystawiony w polskiej wersji i jeszcze na deskach naszej rodzimej opery. Dziękujemy za spotkanie, za to, że znalazłeś dla nas czas w natłoku wszystkich codziennych obowiązków. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w teatrze.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
<laughs> Dzięki.